Cześć, z tej strony Edu-Apteczka. Witam Was w krótkim filmiku, w którym postaram się odpowiedzieć na pytanie, które mi często zadajecie. Jak wydrukować obraz z pliku PDF powiększony na kilka kartek? Czyli po prostu jak stworzyć z tego plakat. Do wydruku plakatu potrzebujemy przykładowo takie narzędzie jak Adobe Reader. Sprawdź, czy masz program na komputerze. W wyszukiwaniu wpisz Adobe i jeśli Ci się wyświetli, uruchom program. Co jeśli nie posiadasz takiego programu? Jeżeli nie posiadasz programu, wystarczy wejść w link i zainstalować program na swoim komputerze. Gdy mamy program zainstalowany na swoim sprzęcie, zabierzmy się za stworzenie pliku PDF, który będziemy powiększać. Pomoże nam w tym narzędzie, jakim jest Canva. Spokojnie możemy działać na podstawowym pakiecie, który oferuje nam usługa. Po zalogowaniu się do Canvy dajemy Stwórz projekt, format A4 i zabieramy się za tworzenie swojego dzieła. Wyszukajmy grafikę, którą chcemy powiększyć. W moim przypadku to będzie miś. Niech grafika zajmie jak największą przestrzeń na kartce. Gotowy projekt po prostu zapiszmy jako plik PDF.
Otwórzmy narzędzie Adobe Reader. Wyszukajmy zapisany projekt w formacie PDF i otwórzmy go. W uruchomionym oknie kliknijmy ikonę Drukuj. Wybieramy opcję Plakat i zmieniamy scalanie w zależności od potrzeb na 150, 200, 220 czy też 300%. Na podglądzie możecie zobaczyć, na ilu stronach wydrukuje się stworzony plakat. Gdy dany układ spełnia nasze oczekiwania, klikamy Drukuj i już. Mam nadzieję, że udało mi się Tobie pomóc. Dajcie znać, czy się udało.